Cześć wszystkim, witajcie, witamy Was bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Kontynuujemy naszą cudowną przygodę z Wikusią.
Hello!
Jesteśmy w levelu pod tytułem Emperor's Tomb. Także świetnie się bawimy dalej. Dosyć ciemno mam tutaj.
No.
Czy tu mnie coś będzie jeść?
Nie, ogólnie nie.
Jezu, gdzie my jesteśmy? Aha, tu są zamknięte, jakaś zamknięta kratka mam na lewo. I tam jest apteczka.
Tak.
A tu? Jakieś węże? Nie, nie wiem.
No to ogólnie musimy sobie przebiec do komnaty, tam kawałek dalej w jednej, jak się tak pójdzie za rogiem, jakby się skręci, to jest wtedy dźwignia na ścianie.
Dźwignia?
No.
No widzę ją taka... Ale ona nic nie zrobiła?
A może trzeba wszystkie, bo tam jest więcej.
A to są, kurde, atrapy dźwigni. No nie wiem, no robię. Drugą już zrobiłam. Tu jest zamknięte kolejne przejście jakieś. Robię trzecią. Czwartą. Coś się gdzieś otworzyło, na pewno słyszałam. Czekaj, tu jest zamknięte dalej. Ty, dotarłam do apteczki. Tutaj nie ma dźwigni. Zaraz mnie coś zje, zobaczysz. O, tam jest maskę tego... Jakiegoś smoka czy coś widziałam. Kolejna dźwignia jest, to ja ją targam. Ale nie widzę, żeby coś się stanęło. <gasps> To jest jakaś czasówka.
Może trzeba teraz...
To jest chyba czasówka, bo ja tutaj wybiegłam i zamknęły mi się drzwiczki.
Tak, tak, jest czasówka, no. Tylko ja chcę zobaczyć najpierw, zanim zrobię sobie tą czasówkę, to chcę zobaczyć, czy po robieniu tych wszystkich dźwigni się nie otworzyło gdzieś tam na przykład na początku z tą maską i apteczką.
Ale ja tą apteczkę to zebrałam przed chwilą.
Ale Boże, no w sensie tam, gdzie jest ta maska.
To sprawdź.
Mi się pomyliło.
<laughs> Ja przebiegłam gdzieś tutaj dalej.
No, to jest zamknięte nadal, ale my chyba zjedziemy skądś do tej maski.
<gasps> A!
Bo ja widzę, że tam jest w sumie zjazd. Co, coś tam jest? Bo zrobiłaś tą...
Ja zjechałam na dół.
A, no to może do maski. Czy nie?
Znaczy w sensie tutaj są zjazdy, a tam na pewno nic nie było więcej?
No ja nic nie widzę więcej, ja muszę teraz tą czasówkę sobie zrobić.
Nie, tam było coś do wskoczenia. Kurde, i tak muszę zloadować. Ja się nigdzie nie zapisałam, prawda? Nie, jestem przy czasówce. Czyli jedynie była apteczka do zdobycia tutaj na samym końcu, tak?
No chyba tak.
Dobra, przebiegłam tutaj. Zamknęły się za mną te drzwiczki. No to takie dosyć easy, Boże, moje obroty, piruety. Dajcie mi tą flarkę. Tak się rozglądam jeszcze też, czy nie ma gdzieś wskoczenia do góry za jakimś sekrekici. A nie, nie widzę. Dobra. I tutaj potem będzie takie, że masz skosy po boku
Aha.
i do przodu jest jakby wejście do komnaty, no i się nie da tam przeskoczyć. A teraz, dobra, spróbowałam znowu. Obrócę się. Wow. No i znowu... Shit, za późno próbuję skakać. Tu sobie skoczę. Jeju, życie straciłam. Dobra. Ale musisz się obrócić. Wiesz? Okej, wskoczyłam tutaj. Jakąś drabinkę widzę. Jak są te zjazdy, to tutaj... To jest sekret! Słyszysz? Halo?
Gdzie?
No tutaj jak są te zjazdy, nie?
No.
Musisz się odwrócić i jak jest ten nóż, to za nożem musisz wyskoczyć, tam jest półka. Będziesz ją zresztą widziała, jak będziesz zjeżdżać, tylko przodem zjeżdżaj, twarzą.
Okej.
Także mamy pierwszy sekret. Był dosyć łatwy do znalezienia w sumie. Czekaj. Jezu, kula leci, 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 kula. O, dobra, przeżyłam. Okej. Co my tutaj mamy? Boże, te gęby.
Wyszło już jeszcze raz.
Ja chyba nie przeskoczę na drugą stronę, tak mi się wydaje, że to chyba za daleko jest. Ogólnie potem jak już zbierzesz sekret, to musisz się spuścić, wiesz, na dół, ale tam kula zacznie za tobą lecieć. A nie, doskoczyła.
Tak, wiem.
Doskoczyła na drugą stronę, dobra. Tylko w takim razie nie wiem, czy nie powinnam najpierw zejść na dół.
To się zapiszę tutaj i zeskoczę do tej wody zobaczyć. I ci od razu powiem, czy jest sens. A, czy nawet nie ma pływania, tylko chodzenie.
Wait, o co chodzi kurczę z tą drabinką przy sekrecie? Nie czaję.
Ty, a wiesz, że ja tam nawet nie zajrzałam? Co za... Czekaj, zloaduję to.
Tak, to bo chodzi, że jakby tutaj jest zamknięta klapa u góry.
No to widziałam, że jest zamknięta klapa, a na dole?
I tam nie, nic nie ma właśnie. I o to chodzi, kurczę, że to jest dziwne. Nie podoba mi się to, że to tak wygląda.
A może to po prostu... Bo zobacz, że ja tam w ogóle nie spojrzałam. Może to po prostu jest po to, żeby ten... Że wiesz, że jak gdzieś będziemy, to będzie widać, że tam sekret był i że mogliśmy go zdobyć.
No nie wiem.
Ja się boję, że mi tutaj zaraz wyskoczą jakieś te patafiany. <gasps> Pająk! A!
Kurde, kula mnie zabiła. Jesus.
Dobra. Czyli tu będzie chyba raj pająków, bo są pajęczyny wszędzie. Nie wiem, czy ja mam... Ile mam w ogóle flar? 52, dobra, weźmy flarę. Jedną tam wyrzuciłam przed chwilą. Pewnie wzięłam flarę i zaraz mnie pająki zaatakują na bank. O, tutaj są flary.
Ale tak mnie nie strasz, bo w dwójce też w podobnej lokacji chyba coś tam było, że tam były takie pająki, co nieraz się szło i spadały na ciebie.
Ale tutaj, wiesz, takie małe pająki, nie?
A tam były nawet potem te takie wielkie. I ja zawsze zapominam o tym momencie w dwójce. A potem się...
Ja teraz też nie pamiętam, totalnie mam wymazane z pamięci. <laughs> Traumatyczne. <laughs> Teraz nie wiem, bo tutaj są dwa przejścia.
Oh, udało się, kula mnie nie zabiła.
No to na wprost tam masz nabojki i później wyskoczy nad ciebie pająk, jak podejdziesz po nie. Ale taki malutki pajączek, nie?
Spoko, to muszę z uzików sobie zmienić. <laughs>
No ja ten... Ja automatyczny wzięłam sobie. I później jak pójdziesz tam na prawo, to tam... Poczekaj, czy z tą stronę coś... To tam będzie... Też będą jakieś nabojki chyba i będzie kolejny, drugi pajączek mały. O Boże. Czy ja bym tutaj... Nie, nie spadałabym, ale bym zjechała. Znaczy nie umarłabym, ale... Podejrzewam, że jak zejdę tam na dół, coś mnie zaatakuje, prawda? Nie wiem, czy powinnam się zapisywać w tym momencie, ale dobra. Jest gigapająk. Nawet dwa.
O Jezu, kolejny. Dopiero co flarę wyjęłam.
Czy można sobie jakoś rozjaśnić ekran?
W ustawieniach zobacz. Sorry, ja się troszeczkę skupiałam tutaj, bo walczyłam z tymi przebrzydłymi pająkami. Boże, jak stąd teraz wyjść? Tutaj jest zjazd. Musisz zobaczyć, czy w ustawieniach można coś tam, wiesz, pogrzebać. Ja się boję, że spadnę gdzieś jeszcze niżej. Jezu, serio, kolejny pająk. Chociaż jeden czy dwa znowu. Już nie wiem, ile tych pająków tutaj było.
Kurde, ja mam jakoś wyjątkowo ciemno. Może to przez to, że u mnie takie słońce w domu. Dobra, ale jak ty mówisz, że gdzieś tam gigapająki, to ja sobie chcę ustawić mocniejszą broń, bo ja mam dosyć. Ja tych Yeti teraz...
No ja z automatycznych strzelałam w nie i tak całkiem w porządku poszło, tylko jak mam stąd... Chyba tutaj gdzieś trzeba skakać.
Że tutaj gdzieś jak się poszło do tej komnaty?
Tu jest zjazd. Tak, tam na dole ja zjechałam, wiesz, żeby zebrać rzeczy i one zaczęły... Tam chyba, poczekaj, 2, 4...
Nie na dole, bo ja poszłam tam, gdzie zebrałam te teraz naboje i obok się wchodzi do takiej komnaty.
No i tam też są naboje, nie? Nie, czekaj, co tam jest?
<clears throat>
Tam są flary. Tam są flary i mały pająk, nie? O Jezu. Ale ja nic nie widzę. Nie wiem, gdzie mam stąd wyjść teraz. Gdzie jest jakieś wyjście. Zapiszę się. Nie, tu nic nie ma. No ej, ale to jest chore. Ja chcę stąd wyjść, halo. Dobra, wylazłam gdzieś. Woda.
Oj, ale gdzie ty tam na dół zeszłaś do tych pająków? No nie widzę.
No przecież jest giga dziura, taka dziura w ścianie i na dole jest ciemno i widać tylko flary i apteczkę.
Czekaj, ja sobie... Aż sobie zloaduję i zobaczę wcześniej, gdzie ja tam byłam. Dobra, tutaj jestem.
Ja widzę tylko takie dwie dziury zastawione pajęczynami, ale ja mogę przez nie przejść, rozumiem, w takim razie.
No tak, masz przez nie przejść.
Nie.
Przechodzisz przez te dziury, czekaj, patrzę.
Naprawdę bardzo mi się nie podoba ten poziom.
Przechodzisz przez te dziury i tam jest potem następna dziurka. I tutaj skręcasz w bok i masz tam zejście do tej komnaty. No dobra, loaduję na swój save w takim razie. O Jezu, co ja zrobiłam? Znowu się zloadowałam tu, gdzie przed chwilą byłam. <clears throat> Tu jest jakaś woda jest. Pływanie. I harpuny. Tam weź sobie coś, jakąś mocniejszą broń i po prostu pozabijaj te patafiany.
Ale to jest za ciemno, ja nie dam rady tam.
No, weź flarę, zeskocz tam, zrzuć flarę, weź broń, jak będziesz strzelać, to też będzie się jasno robiło. Czy tam do góry się jakoś da? Mnie korcą wodospady. Czy by tam się dało jakoś? Dasz radę. Chyba 6 jest tych pająków tam. Bo czy tutaj... Tu jeszcze coś można skakać do góry. A tu mogę się chyba cofnąć. Tu jest wielki kokon, a tam... To jest chyba... To skąd przyszłam? A nie. Inne jeszcze jest w innym miejscu. I tutaj też są jakieś znajdźki. Kurczę, Wika. Zabiłaś już te poczwary tam?
Ja nie chcę twojego save'a, ja nie chcę tego!
Ała, spadam na dół.
Nie, nie chcę, ja mam dosyć. Ja w to nie gram.
Boisz się pajączków?
Tak!
Oj, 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 oj. Okej, to obie jesteśmy tutaj przy wodzie. Ale ja ci powiem, że ja tutaj sobie skakałam, jak czekałam na ciebie i tutaj można przejść dalej do jeszcze innego przejścia.
Mhm.
I nie wiem, jak tam dalej, bo tutaj spadłam potem. Nie wiem, czy to jest powrót. To jest chyba powrót. A czy tam też się da jakoś... Nie, to jest powrót. Ja muszę tam doskoczyć jeszcze, czekaj.
Gdzie? Ale gdzieś tutaj pająków.
No bo <clears throat> cofnęłam się tutaj, jak jest ta komnata. Już nie ma pająków.
No. Mhm.
I jak jesteś tak jakby twarzą tutaj do tego jaja, czy co to tam jest na środku, to po prawej stronie jest półka, weź sobie flarę odpal.
No. Aha, no widzę.
I można tam przeskoczyć i idąc dalej możesz przeskoczyć na kolejną jeszcze. I ogólnie w tym pomieszczeniu też są znajdźki w ogóle, więc myślę, że sobie tam pójdziemy. Tylko ja najpierw chcę zobaczyć jeszcze tu, co jest. Kurde, legowisko pająków.
Co?
Nie, nie, się śmieję, że ta komnata to legowisko pająków. Nie ma na razie żadnego pająka, spokojnie.
Tak.
Wyszłam sobie, wiesz co, gdzieś tutaj... Aha, tu jest wejście na...
Mhm. Przy wodzie.
Poczekaj, tu jest wejście na klucz. Także tutaj na razie nie idziemy. Także dalej nie musisz skakać. A ty przeskoczyłaś na te drugie, tak?
No ja przeskoczyłam na to drugie i tam, gdzie jest woda i są znajdźki, tak?
Dobra, to spróbuję się tam cofnąć. Jak nie, to sobie zloaduję. Dobra. Okej, to ja też tam już idę.
Tak ciemno, Boże.
No jest strasznie ciemno. Tylko tak sobie skoczyłam do wody. Postaram się... Oj, nie ten klawisz. Chciałam się zapisać. Zapisać tu. Nie wiem, tu są na dole te harpuny. Dobra, podniosę to. Gdzieś tam widzę, że tam głębiej też coś jest. Też harpuny. W ogóle, Boże, po co dają te harpuny? Nie będę tym strzelać. W pająki z harpunów mamy strzelać.
Najwidoczniej.
Bez sensu. Nie wiem, dobra. Opłynęłam mniej więcej tą wodę i chyba nic z niej nie ma. Szukam jakiegoś wypłynięcia teraz. Dobra, jest wyjście przy wodospadzie na pewno. Można iść na środek, żeby zebrać znajdźki. Możliwe, że jak to podniosę, to mi spadnie pająk na głowę?
Aha.
Nie. Nie spadł żaden pająk. Nie martw się, nie spadł na mnie żaden pająk.
No to
Ale co dalej?
chyba do tej wody, od której się cofałyśmy teraz tutaj po te znajdźki. I tam jest tunel, żeby wpłynąć, tak?
Ale tutaj nic więcej by nie było?
No ja nic więcej nie widzę. Ja widzę, że pod spodem jakby tam pod tą kratą, co jest w wodzie, to jeszcze coś jest, ale wydaje mi się, że tam jakoś inaczej dopłyniemy. Może tym tunelem od tych ryb. Bo tam są ryby w tym tunelu tak w ogóle.
Aha, to ja <laughs> nawet tego nie wiedziałam. No dobra, no to...
No ja wiedziałam, ja już sobie je zabiłam.
Dobra, to się tam cofnę. Ogólnie, no, jak na razie to wiem tyle, że musimy znaleźć ten klucz, tak?
Mhm.
Dobra, to cofniemy się tam. Okej. Mówisz, że tu są gdzieś ryby.
Tak, jak wpłyniesz tam dalej tym tunelem, to tam są ryby. A i tutaj widzę...
Mogą wypłynąć te ryby do mnie?
Aha, dobra, my wypływamy sobie przy jakiejś jakby świątyni tutaj czy coś. No. Aha, i tutaj są też jakieś na klucz coś?
A tam się da zestrzelić te ryby, czy mam się cofać tu?
No ja się no tam się pewnie da, no, tylko ja sobie zestrzeliłam je tam we wcześniejszym miejscu jednak. No kurwa, kolejna, no. Jesus, wynocha.
Ile tych ryb tutaj jest? Za mną chyba jedna tylko wypłynęła.
No ja właśnie trzecią widzę. Czy to była trzecia i czwarta, nie wiem już sama.
Mhm.
Ale ja wolę się cofnąć i sobie w miejscu, w które znam, je zabić. Bo ja się boję, że jak tam wyjdę przy tamtej świątyni, to będzie coś nowego jeszcze do zabicia.
Pająk.
Nie no, ale może jakiś, wiesz, ludzik albo nie wiem. Rybeły płyniecie za mną, płynie ryba. Chyba jedna tylko.
Dobra, zabiłam dwie. Mówisz, że jeszcze chyba z dwie będą, tak?
Znaczy wydaje mi się, że jedna tylko.
Dobra, ja po prostu sobie tam wypłynę, bo już mi się nie chce wracać, tylko poczekaj. Tu jest kratka jakaś. W ogóle strasznie ciemno, naprawdę. Oni...
A nie, dwie, dobra. Czyli cztery w sumie póki co mam zabite.
Dobra. Jest druga i mnie gryzie. Jest... Znaczy trzecia i czwarta. O, tygryski!
No tak podejrzewałam, bo chyba w dwójce też było coś podobnego.
Tak, tak było, no. Dobra, to teraz pytanie. Idziemy jeszcze wodę obczaić?
No, ja trochę to opłynęłam, wydaje mi się, że nie wiem, że nic tam nie widzę zbytnio więcej, ale nie wiem.
Poczekaj, to się zapiszę. Gdzie ja tutaj? Do góry?
Ej, wait! Jak się już podpływa do tej świątyni, to pod wodą z boku jest jakieś wpłynięcie. I można wypłynąć, tam się wynurzyć. I co tu jest? Noże słyszę, ale jest jakaś komnata.
Dobra, wpływam po prawej stronie, tak?
Są naboje z drabinką do góry.
W sensie po prawej stronie jak podpływasz, nie?
Tak, po prawej stronie.
No to też tutaj wyszłam. <gasps> Boże, pająki!
Gdzie?
No takie małe pająki wyskoczyły na mnie, jak tutaj wylazłam.
A dobra, rzeczywiście.
Dobra, to idziemy... Poczekaj. Chyba się zapisałam przed chwilą. Dobra, to idziemy do góry. O mój Boże, tu jest nóż. Dobra, słuchaj, tam są u góry noże. Trzeba, wiesz, odskakiwać do tyłu, nie? Na drabinkach. Oj, za nisko byłam.
No nie pykło mi.
No. Boże, nie obróciła mi się. Teraz ciachnęło mnie trochę, ale dobra, niech będzie.
Mnie też, ale no żyję jeszcze.
Okej, wyszłam. Jestem gdzieś tutaj wyżej, ale Boże, tak ciemno, że wyciągam kurde głowę jak żyrafa z nadzieją, że zobaczę <laughs> więcej. Biorę sobie flarkę. O mój Boże, co ja tutaj widzę? Aj! O, myślałam, że umrę. Ale żyję jeszcze, wpadłam tutaj w dziurę.
Nie, ja na kółko wpadłam kręcące się. Jesus.
Gdzie na kręcące kółko wpadłaś?
No tutaj ten... Jak się idzie dalej, no po tym kamiennym czymś, co przeszliśmy, to się kółko kręci. Tutaj jeździ po jakimś tam mostku, jak jest 40.
A, widzę teraz.
Ale o co chodzi z tymi właśnie takimi jakby kwadracikami czerwonymi?
Wiesz co? To wygląda, jakby trzeba było ten klocek przesuwać.
Albo jakby trzeba było po wszystkich przejść.
Myślisz?
No nie wiem, no.
Spróbuję przesunąć ten... Ale czekaj, tam nie przesunę go. Ale tu już przesunę w tą stronę. Bo sunąć się go da na pewno. Czy te mordki się czymś różnią? Jedna jest... Nie, obie są chyba w tą samą stronę. Przesuwam go do przodu. Nie wiem, zobaczymy, czy się coś stanie. Albo pamiętasz, jak było tak, że trzeba było postawić na każdym.
Tylko ja nie wiem, jak my postawimy na tym tamtym, kurczę, jak to powiedzieć, tym najbardziej tam z przodu.
Na niego się nie da i on w ogóle ma inny ten.
A on jest wgłębiony.
On jest wgłębiony i on nie ma tej mordki.
Aha, dobra.
Nie wiem, przesuwam na drugi.
Ona nie wskoczyła na to, głupia pipa.
Otworzyło mi się. Nie wiem, idziemy, zobaczymy. <gasps> Kula! Co za bezmózg ze mnie. Była centralnie przede mną i ja pod nią wlazłam. Czekaj, jak to zrobić? Tak jak... Dobra. Ty, ale tutaj nic innego nie ma. Chyba że ja ominęłam coś może, jak ten klocek stał na tym pierwszym, to się otworzyły tam te drugie. Ej.
Co?
Otworzyły mi się drugie, ale nie wiem dlaczego, nie zwróciłam uwagi. Nie wiem, czy to po prostu jak ta kula zleciała, to czy nie uderzyła. Tu jest klucz na pewno, widzę. Tylko niech te kółko przeleci, bo mnie zaraz rozjedzie. <clears throat> Przetargałaś sobie tego klocka?
Tak, to ta kula to otworzyła.
No, tak właśnie pomyślałam. Bo ja chciałam już przestawiać na drugą stronę, tylko... Dobra, nic tutaj nie leci na mnie. Klucz jest bezpieczny, nic tam nie zaatakowało mnie, nawet pająk. Okej, teraz myślę, że musimy iść tam, gdzie ten się kręci, nie?
No. Tylko ja to się zapiszę i sobie obczaję, gdzie tam można, nie wiem, ewentualnie w bok odskoczyć od tego czy coś, bo...
No ja właśnie już lecę i... Ja bym strzelała, że tu mogę skoczyć. Jakoś to przeszłam. Czekaj, żeby nie...
Gdzie skoczyłaś?
Tam jest taki... W bok taki, jak to się nazywa, taki żółty po lew...
To taka półeczka po lewej?
No, ona jest z kosikiem, co prawda. Ale wiesz...
Ups, ja się zabijam, wpadłam na tygrysy. <laughs>
I tak... Tylko że nie widać, jak tata się kręci, te kółko. Więc po prostu w pewnym momencie odskoczyłam do tyłu i zdążyłam się.
No dobra, ale co potem?
No potem przyszłam dalej i tutaj w bok, nie? Jak weszłam do tej komnaty już. Coś się buja u góry na pewno. I zbieram sobie znajdźki w takich jakby okienkach.
A, dobra. Też tu wlazłam, okej. Bo ja myślałam, że on po prostu wjeżdża pod jakiś taki skos, że ty tam nie wejdziesz, więc dlatego...
Nie, nie, da się wejść, da się wejść.
Taka. A, kurde, ale co tu jakieś wiszące te gówno u góry, Boże.
No właśnie też tutaj już jestem i teraz obczajam, jak wleźć do góry, bo... Czyli rozumiem, że na dole są te tygrysy pod świątynią?
A wait, bo tutaj da się Uzi zebrać, naboje w sensie. Jeszcze. Jak ja sobie poszłam w drugą stronę, to są znajdźki, ty kurde, nie wiedziałam.
No tak. Tylko że ja nie wiem, jak wskoczyć tam do góry teraz.
Dobra, zaraz się ogarnę. Ty. Muszę sobie przede wszystkim flarę odpalić, bo ja gówno widzę tu.